Bywał kiedyś Mickiewicz, Jankiela cymbały brzmią. W Brzózkowie słychać dźwięk dzwonów, nucąc melodię tą. Jest pałac przepięknej urody, w klimacie wiosennych drzew, a z frontu filary i schody oddali ptaków śpiew. Śmiechowskie dęby i buki, w ogródku Zosi świat, pachnące zioła i kwiaty, tu każdy jest za pan brat. Miasto nasze tonie w mgle, dzwony Marcina budzą cię, a uliczki jeszcze śpią, dzieciom bajeczki dzisiaj się śnią. Ratusz w rynku wita nas, pora kawy już nadszedł czas. Można tu spotkać się na Gołębiej City Cafe, a w parku pałac pośrodku lśni. Powolny szum co noc mi się śni. Jesienne liście spadają w tle i słychać ptaków śpiew. Radolin kiedyś przebywał tu, do białej damy wtóruje mu. W alejkach parku jest szum i gwar, budzą wspomnień czar.
W dzisiejszą uroczystość chciałem wam złożyć życzenia. Ale chciałem rozpocząć od tego, że wielkie brawa dla chóru. Słuchajcie, tak fantastycznego koncertu, co prawda bardzo krótkiego, to ja dawno nie słyszałem. To jest dowód na to, że wy jesteście solą tej naszej jarocińskiej ziemi, że człowiek na emeryturze to nie znaczy człowiek, który nic nie robi. Bo dzisiaj między innymi chór pokazał, że można realizować pasję, swoją pasję, nawet w okresie, kiedy już się nie jest aktywnym zawodowo.
Członkowie Klubu Seniora Polskiego Związku Emerytów i Rencistów Inwalidów w Jarocinie. Szanowni Państwo, Dzień Seniora to święto mądrości i doświadczenia. Słowo senior zawiera bowiem w sobie niezwykłą wartość. Choć przyprószone siwizną i ozdobione zmarszczkami, godny jest szczególnego szacunku. Warto pamiętać, jak wiele można nauczyć się od starszego pokolenia. Dlatego chciałbym, abyście byli dla młodych ludzi autorytetem i księgą pełną wiedzy oraz mądrości. Choć zakończyliście już działalność zawodową, to w życiu społecznym nadal bierzecie czynny udział. Nie zapominajcie o tym, nie uciekajcie przed aktywnością. Bądźcie żywym drogowskazem na drogach życia dla młodszych pokoleń.
Jak cudnie melodia ta płynie, Paloma, Paloma, marzę o swojej dziewczynie. Gdy wieczór zapada i ciemno się robi dookoła, ja biorę gitarę i śpiewam piosenkę Paloma. Ja biorę gitarę i śpiewam piosenkę Paloma. Paloma, Paloma, jak cudnie melodia ta płynie. Paloma, Paloma, marzę o swojej dziewczynie. Paloma, Paloma, jak cudnie melodia ta płynie. Paloma, Paloma.